Hop!
Super. Idziemy do siebie.
W kroku, żeby były melodyjne przede wszystkim. Także naprawdę można się szybko nauczyć pojąć.
Bardzo fajne. I uśmiechamy się. Brawo! Moja partnerka od tańca.
Jest to trochę jakby tańca towarzyskiego, ale w takiej ułatwionej formie. Myślę, że na pewno ćwiczymy kondycję, na pewno ćwiczymy koordynację ruchową, ćwiczymy pamięć, a najważniejsza jest radość, jaką daje taniec, więc ja uwielbiam to i myślę, że te panie trochę się ode mnie zaraziły już tymi tańcami.
Raz, dwa, trzy, cztery, zaczynamy!
Taniec bardzo korzystnie wpływa na seniorów, usprawnia nie tylko ich fizycznie, ale i psychicznie, poprawia ich kondycję psychiczną, są radośni, pogodni, a do tego jeszcze usprawnia umysł, ponieważ no, jakby nie było, do muzyki trzeba dostosować odpowiednie układy taneczne i oni muszą to zapamiętać. Jest to najwspanialsza terapia, jaką znam.
Po jakimś czasie to się utrwala i daje bardzo dużo satysfakcji.
Taka odskocznia od wszystkiego, że my zapominamy o chorobach, o sprawach domowych, czy mamy dzieci, czy wnuczki, ale my tutaj żyjemy, my tym żyjemy. My naprawdę dopiero doceniamy, jak mało mamy czasu. W domu nie mamy czasu tego zrobić, bo musimy lecieć na taniec.
Jak widać, panie lubią być razem nie tylko na sali tanecznej. Stworzyły grupę koleżanek, które nie wyobrażają sobie już życia bez tańca. Można do nich dołączyć.